Znaczy nie, to jest zdecydowanie, znaczy mi też pomaga, jak jest wiele powtórzeń, bo potem zauważyłeś, że z kolejnym idzie prościej. Dzień dobry, Mirosław Zając z firmy ATTE. Witam na kanale Łączymy Technologie, którego jesteśmy partnerem. Dzisiaj opowiem Wam o switchu z podtrzymaniem buforowym IPUPS-5-11 w obudowie F. Wewnątrz obudowy znajdują się trzy moduły i po kolei jest to moduł AUPS 70120OF, który jest zasilaczem buforowym, przetwornica ASUC 50480, która jest przetwornicą, która przetwarza napięcie z 12 na 48 V oraz sam moduł switcha XPoE 6.11, który jest sześcioportowym switchem PoE. Na zasilaczu buforowym AUPS 70120OF widzimy zaciski, gdzie podłączamy zasilanie sieciowe 230 V, zaciski, gdzie podłączamy akumulator oraz zaciski napięcia wyjściowego 12 V plus minus 15% do podłączenia urządzeń, które będziemy zasilać. Widzimy tutaj również bezpiecznik zabezpieczający w obwodzie napięcia zmiennego, bezpiecznik zabezpieczający obwód akumulatora, złącza techniczne typu otwarty kolektor, które informują nas o obecności napięcia zasilania na wejściu, jak i na wyjściu oraz złącze do podłączenia panela LED na przedniej części obudowy. Zasilacz AUPS 70120OF posiada zabezpieczenie przed nadmiernym rozładowaniem akumulatora, zabezpieczenie przeciwprzepięciowe na wejściu napięcia sieciowego, zabezpieczenie nadprądowe i przeciwprzepięciowe na wyjściu oraz zabezpieczenie przed odwrotnym podłączeniem akumulatora. Zworka JP1 służy do regulacji prądu ładowania akumulatora. Przetwornica ASUC 50480 jest wysokosprawną przetwornicą podnoszącą napięcie, która ma za zadanie przetworzenie napięcia z zasilacza 12V na napięcie 48 V, które wymagane jest, aby zasilić kamery IP PoE. Moduł XPoE 6.11 jest sześcioportowym switchem, z którego możemy zasilić maksymalnie 5 urządzeń PoE. Został stworzony z myślą o kamerach IP PoE. Każdy port PoE zabezpieczony jest nadprądowo i przeciwprzepięciowo. Sam moduł switcha XPoE 6 możemy zasilić poprzez PoE bądź poprzez zaciski śrubowe. W tym miejscu, w tym momencie zasilony jest z przetwornicy ASUC napięciem 48 V. To napięcie, które podamy na zaciski śrubowe, przekazywane jest na porty wyjściowe.
Musimy zwrócić tylko uwagę na to, że zasilanie występuje zawsze tam, gdzie jest włączone. Jeżeli na danym porcie mamy zaświeconą czerwoną diodę, oznacza to, że na tym porcie występuje napięcie PoE. Bez problemu możemy tutaj podłączyć kamery bądź inne urządzenia, które wymagają tego zasilania. Jeśli do modułu XPoE 6.11 będziemy chcieli podłączyć urządzenie, które nie wymagają zasilania PoE, musimy pamiętać, aby na porcie, do którego podłączamy to urządzenie, wyłączyć zasilanie. Wyłączenie zasilania odbywa się poprzez przełączenie dip switcha odpowiadającego numerowi portu. Tutaj pokażę przełączenie w pozycję off. Wyłączyło nam zasilanie na porcie trzecim. Obecność napięcia sygnalizowana jest poprzez czerwoną diodę. Tak jak powiedziałem wcześniej, możemy zasilić maksymalnie do 5 urządzeń. Jeśli włączymy sobie wszystkie przełączniki, to zasilanie pojawi się również na porcie piątym. Wtedy port szósty będzie służył jako odejście do rejestratora bądź do sieci lokalnej. Dip switch numer 1 służy do włączania trybu Long Range. Jeśli przełączymy ten przełącznik w pozycję ON oraz zrestartujemy, koniecznie musimy zrestartować urządzenie, to po ponownym włączeniu porty od 1 do 4 włączą się w trybie 10 megabitów half duplex. Pozwala nam to na uruchomienie kamery IP PoE, która znajduje się w odległości do 280 metrów od switcha. Przez to, że mamy zmniejszoną przepustowość na tych portach, wydłuża nam się odległość, która może być pomiędzy kamerą a switchem. Porty 5 i 6 pozostają portami uplinkowymi 100 megabitów, natomiast musimy pamiętać, że każdy port 1, 2, 3 i 4 mają każdy ograniczenie do 10 megabitów. Jeśli do switcha IPUPS-5-11 dopniemy akumulator, zobaczymy, że zapaliła nam się tutaj czerwona dioda, która sygnalizuje ładowanie akumulatora. W momencie, gdy wyłączymy zasilanie sieciowe, gasi nam dioda, która sygnalizuje obecność zasilania AC230 i cały system zaczyna działać z akumulatora. Możemy do tej obudowy użyć akumulatora 12 V 7 Ah bądź maksymalnie 18 Ah. To jest maksymalny wymiar, który mieści się tutaj do tej obudowy i pozwala nam ją estetycznie zabudować.
W takim przypadku, jeśli nie mamy zasilania sieciowego, napięcie 12 V z akumulatora podawane jest poprzez zasilacz buforowy na przetwornicę podnoszącą napięcie z 12 na 48 V i bezpośrednio na moduł XPoE 611, a następnie do kamer, które są podłączone do tego switcha. Takie rozwiązanie jest najbardziej sprawnym sposobem na zasilanie kamer IP PoE. Jest to zdecydowanie lepsze rozwiązanie niż użycie standardowych UPS-ów komputerowych, z tego względu, że w tym przypadku występuje tylko jeden stopień przetwarzania napięcia. Przetwarzamy napięcie stałe 12 V napięcia stałego na napięcie 48 V. Przez to, że przetwornica ASUC 50480 ma sprawność powyżej 90%, straty mocy są na tyle nieduże, że czas uzyskany do podtrzymania danego systemu na określonym akumulatorze jest zdecydowanie dłuższy niż czas, który uzyskalibyśmy używając tego samego akumulatora, ale stosując UPS-y komputerowe. Switch z podtrzymaniem buforowym atte IPUPS-5-11-F jest idealnym rozwiązaniem w miejscach, gdzie potrzebujemy niezawodnego zasilania kamer IP PoE. Dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrypcji kanału Łączymy Technologie, którego partnerem jest atte. To jest zupełnie niepotrzebne. Co opowiadać, czy będę opowiadał? Bez sensu. Totalnie bez sensu.